To jest nasza szkoła. Zespół Szkół Samochodowych i Licealnych nr 2 przy Alei Jana Pawła II 69. W zespole jest technikum samochodowe i szkoła branżowa pierwszego stopnia. Do szkoły można łatwo dojechać z każdego kierunku. 100 metrów w tę stronę jest przystanek tramwajowy w kierunku centrum i dworca centralnego. 300 metrów w tę stronę jest przystanek tramwajowy w kierunku Żoliborza, Dworca Gdańskiego i metra. Są jeszcze autobusy. Zapraszamy na wirtualny spacer po naszej szkole. Wchodzimy. Rozpoczynamy od bloku sportowego. Sala do ćwiczeń na rowerach stacjonarnych. Sala gimnastyczna. Basen. Siłownia. Na parterze są pracownie, w których uczymy się przedmiotów zawodowych, silników oraz podwozi i nadwozi pojazdów samochodowych. Szkoła ma dwa piętra, więc idziemy do góry. Pierwsze piętro to sale lekcyjne do nauki przedmiotów ogólnych: polskiego, historii, matematyki oraz sale językowe. Mamy również bibliotekę. Idziemy na drugie piętro. Tutaj jest sala konferencyjna, w której odbywają się szkolne uroczystości, wydarzenia i egzaminy maturalne i zawodowe. Dookoła są sale lekcyjne, takie jak ta. Dziękujemy za wspólny spacer. Zapraszamy!